Witamy w cyklu dokumentalnym Sport bez fikcji. jedenastego października dwa tysiące czternastego roku. Ta data przejdzie do historii. Pokonaliśmy reprezentację Niemiec. Dokonaliśmy niemożliwego. Aż trudno uwierzyć, że głównym bohaterem został on. Reprezentant, który wszedł na kwadrans. Piłkarz, który od siedmiu lat słyszy, że na kadrę się nie nadaje. Po golu na Stadionie Narodowym stał i łapał się za głowę. Cały football.
I saw the discussion between, uh, at the Euro twenty twelve in Poland, with Mila or not with Mila. There I said, oh, again, I said, oh, Sebastian Mila is still playing. And now we are, we were all wondering when we saw the German game, we, we, we looked at German games and Mila, and we said, oh, this, this is our Mila from Vienna.
Nicht, er spielt in einer fantastischen Mannschaft, er hat immer einen guten Schuss gehabt, ein gutes Passspiel und das Tor hat er sehr überlegt und, und intelligent gemacht. Also für mich war es keine Überraschung. Ich habe immer geglaubt, dass da noch äh, mehr da ist, als er zeigt.
Dla Austriaków to na pewno było zaskoczenie, bo mnie się pytali, czy to jest ten Mila, który był, grał w Austrii.
Słowo klucz? Marzenia. On ciągle marzył. U Pawła Janasa, gdy dostawał powołania, ale strzelał tylko w sparingach. U Leo Beenhakkera, kiedy nieudane zagraniczne wojaże drogę do kadry mu zablokowały. Franciszek Smuda na Milę zerkać nie chciał. Adam Nawałka uparł się, że stworzy go na nowo. Dziś o pomocniku Śląska znów jest głośno. Znowu mówi się, że dostał drugie sportowe życie. A może to dopiero początek? Może najlepsze dopiero przed nami?
To jest poziom jak? Pierwszy poziom czereśniaka. Ja jestem w grupie...
Jesteś w grupie Leszcz i
Leszcz, tak. I tam najlepsza grupa żubr, tak?
Stary Żubr.
Stary żubr, tak.
Tak. I grupy, które jeszcze żeśmy się nie dorobili w Śląsku Wrocław, Iron Man.
Nawet nie wymarzyłbym sobie tego, że, że, że ktoś mi podziękuje za bramkę z, strzeloną na meczu, więc naprawdę uwierz mi, że czasami człowiek e, myśli, że wie wszystko albo że, że zna życie, że wie, co go czeka. Nikt z nas nie wie tego absolutnie.
Zapraszamy na reportaż dziennikarza N C plus Pawła Grabowskiego, Mila. Sport bez fikcji, odcinek sześćdziesiąty dziewiąty. Zaczynamy.